Witam. W dzisiejszym odcinku wykonam test obciążenia nowego akumulatora marki Moll wykonanego w technologii AFB o pojemności 76 Ah. W tej aplikacji będziemy widzieć prąd obciążenia. W tym mierniku zobaczymy spadek napięcia akumulatora poddanego obciążeniu. Zaczynamy. Obciążamy. Prąd 330 schodzi do 10,77. Bardzo dobra wartość. Jeszcze podtrzymamy chwilę. Czerwone. O to chodziło, zobaczcie. Żeby nie było tak łatwo, jeszcze zwiększymy obciążenie. Odczekaliśmy minutę. Zwiększamy obciążenie. Zobaczymy. 470 schodzi do 10, 12. Też bardzo dobry wynik. Tak. Potrzymamy chwilę. Zobaczcie. Aż gorąco. 450. O. I tutaj zobaczcie. Tu napięcie idzie do góry. Po 5 minutach napięcie podniosło się i wynosi 12,75 V. To też świadczy o dobrym akumulatorze. Ja uważam, że ten akumulator zaliczył test obciążenia. Filmik wrzucam, aby można było te wyniki porównać z innymi akumulatorami. Dzięki, pozdrawiam.